Przemyślu, kochany, możesz mi wiesz co zrobić, ale wszystkiego najlepszego.
Teraz! Teraz!
Przemuś, wszystkiego najlepszego! Możesz mi nalecieć, kurwa, na kutasa, ale wszystkiego najlepszego.
Przemek, chuju! Nie, słuchaj Przemek, to będzie na priv, chodź pogadać. Przejebane, chłopie. Słuchaj, co się stało, wpadłem sobie, ja pierdolę, chłopie. Przewalone, mam dziecko, tak? Ale dobra, tym się teraz nie przejmujemy. Ty masz siedemnaście lat, słuchaj. To ci mogę życzyć na tej nowej drodze życia. Rany boskie, przede wszystkim. Dużo, dużo ruchania. Pamiętaj, nie przejmuj się, co ludzie mówią, tylko ruchaj i pierdol wszystko. Później tak, do osiemnastki wytrzymaj, osiemnastki się napijemy, tak? Co dalej? Dużo zdrowia, dużo szczęścia, mało dzieci, chyba że później. Mm, dużo picia i dużo współżycia. No i wszystkiego, co sobie życzysz. Dziękuję.
Człowieku, ja się przyło- przyłączam do Mitezia i najlepszego. Życzenia dla Przemka.
Wszystkiego najlepszego.
Przemek, wszystkiego najlepszego z mojej okazji. Dużo dupek, nie wiem, żebyś był dobry w sportach walki, wygrał jakieś zawody czy coś takiego, et cetera, et cetera. Jak zwykle wybucha, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń. Trzymaj się.
Cześć Przemek, życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia i spełnienia marzeń. Dokładnie tak. I koniec. Wesoło. Wszystkiego najlepszego. Przemuś, wszystkiego najlepszego!